dwa tysiące dwudziesty trzeci, pierwsza klasa technikum. Wyszedłem z klasy na przerwę, po czym podszedł do mnie ziomek. Nie znałem go długo, bo od początku tego roku szkolnego. Chwilę pogadaliśmy, po czym ziomek zadał mi pytanie. Idziesz ze mną zapalić blanta? Coś takiego powiedział. Ja wtedy byłem zniesmaczony buchem po moim pierwszym razie z paleniem, gdzie nic mnie nie wzięło, więc postanowiłem, że się zgodzę. Poszliśmy w stronę jeziora, a dokładnie na takie ławki przy jeziorze, gdzie usiedliśmy i zaczęliśmy rozpalać. Przypomnę, że byłem całkiem mocno pewny siebie przez mój pierwszy raz z tą substancją. Wzięliśmy kilka mocnych buchów, a dokładnie to ja wziąłem sześć, po czym już nie chciałem z powodu bólu w płucach. Momentalnie zaczął kręcić mi się w głowie, po czym ziomek mi mówi, żebym nie kręcił głową. Wtedy jeszcze było git, ale nie na długo. Zacząłem być spowolniony, miałem mocne halucynacje, na przykład trawa była fioletowa, a w moich oczach był znaczek nagrywania jak z jakiejś kamery. Ten taki napis, recording. I wtedy też zacząłem się bać i pytać ziomka, kiedy to przejdzie, a on sam wstał i mówi mi: ej, ale mocno wzięło. Więc zajebista odpowiedź. Na szczęście zaczął mnie uspokajać. Poza tymi rzeczami kompletnie nie wiedziałem, co mówię. Zapominałem wszystkiego, a zapalniczkę do plecaka wkładałem jakoś dwie minuty. Potem poszliśmy się przejść przez most przy wodzie. Moja koordynacja ruchowa przypominała, jakbym był pod wpływem czegoś o wiele mocniejszego niż zioło. Nogi mi się plątały, a głowę miałem zwróconą do dołu. Po jakichś dziesięciu piętnastu minutach paranoi i strachu zacząłem się uspokajać i doceniać, jak wygląda faza. Wtedy też zrozumiałem, że to, co paliłem za pierwszym razem, po prostu mogło być bardzo słabe, albo ja sam brałem złe buchy. Nie wiem to teraz. Dalej nic ciekawego się nie działo, poza tym, że wyjebaliśmy na jakieś wypizdowie, gdzie była sama trawa i pagórki. Kiedy wróciłem na chatę, to jedyne co zrobiłem, to coś zjadłem i poszedłem spać. Historia nadesłana od widza Wiktora. Jeśli ci się podobało, zostaw suba. Pozdro.